Cześć! Kolejny poniedziałek i tak jak obiecywałem, mamy dalszą część krzyżówki. Dzisiaj sobie zrobimy jedną, dorzucimy do niej super trzynastkę i Lucky zdrapkę. Nie pozostaje nam nic innego, jak zobaczyć, jak nam pójdzie. Pierwsza trafiona, mamy trzynasteczkę i tutaj mamy 10 zł. Dobry start. To chyba najwyższa wygrana w trzynastce, jaką do tej pory miałem. Troszkę poprawimy tę kamerkę.
Mamy pierwsze słowo, ale to nam nic jeszcze nie daje. I to by było na tyle. No co, w pierwszym mamy całe jedno słowo. Nie daje to nam nic. W drugim no, mamy jedną. I na tym byśmy skończyli. W trzecim mamy tutaj Eden, mamy odor i też na tym kończymy. A, przepraszam, jest trzecie, czyli mamy dyszkę. Jest jeszcze stos.
Czyli trzy słowa, dyszka z tej zdrapki. To ładnie, trafiliśmy. Zobaczmy ostatnią. Lucky niestety nie trafiona. Tak na szybko podsumowując, 17 dzisiaj wydane. Wraca do nas dyszka z krzyżówki, dyszka z trzynastki. Także 17 wydane, dwie dychy wracają delikatnie na plus. To by było na tyle. Dzięki, cześć. Bump, mała aktualizacja. Nie wiem, jakim cudem ja przeczytałem tutaj Odor, a tu jest Fiodor. Także jednak tylko trafiliśmy dyszkę, a wydaliśmy 17. Także jest troszkę inaczej, nie tak jakbym chciał, jak widać.